Hej, to już piąty dzień naszego wyzwania. Fajnie, że ćwiczycie od samego początku. Ale kto jeszcze do nas nie dołączył, może zacząć chociażby i dziś. Żeby bawić się z nami, musisz wykonać 4 proste ćwiczenia, które za chwilę wytłumaczę i pokażę. Pierwszym ćwiczeniem są pajacyki. Musisz stanąć na baczność, ręce wzdłuż ciała, a następnie unosząc ręce, podskoczyć do rozkroku. Powtórz tak 5 razy, bo dzisiaj jest piąty dzień naszego wyzwania. Drugim ćwiczeniem są ćwiczenia na mięśnie brzucha, zwane sit-upami. Bardzo proste do wykonania, będzie Wam potrzebne coś miękkiego i Wy. Musicie złączyć nogi, położyć się na Waszej wykładzince, dotknąć dłońmi za głową i do stóp. I tak 5 razy. Kolejne ćwiczenie jest trochę trudniejsze. Nazywa się burpees. Zaangażuje Wasze mięśnie klatki piersiowej i nogi. Musicie robić przysiad, położyć się na ziemi, szybko wstać i podskoczyć do góry. I tak dziś 5 razy. Jeżeli trudno jest Wam wykonać tamte burpeesy, spróbujcie wykonać takie. Albo nawet nie uginając rąk. Pamiętajcie, żeby za każdym razem lądować na całe stopy. Ostatnim ćwiczeniem są przysiady, zwane popularnie składy. Musicie stanąć sobie na szerokich stopach, udawać, że siadacie na krzesełku, tak żeby wasze kolana nie wychodziły za palce. Pamiętajcie, to ma być zabawa zarówno dla Was, jak i dla Waszych rodziców. Możecie podzielić się Waszymi wyczynami, wysyłając zdjęcia bądź filmy na nasz adres mailowy, który pokaże się gdzieś tu. Powodzenia! Pamiętajcie, ćwiczycie dla siebie.